Minął czwartego czerwca, znowu nas podzielił. Słyszymy dwie, dwie biegunowe opinie, zupełnie skrajne. Z jednej strony początek wolności, wybuch niepodległości, z drugiej strony wydarzenie bez większego znaczenia. No to jest przykład tego, że polityki historyczne z reguły prowadzą nie do tego, żeby historię poznać i zrozumieć, żeby dobra historia stała się nauczycielką dobrej polityki, ale żeby nad historią panować, bo kto panuje nad przeszłością, panuje nad przyszłością. Tymczasem prawda jest taka, że to, co się stało czwartego czerwca, leżało poza wyobraźnią większej części społeczeństwa jeszcze cztery pięć lat temu. To, że będziemy korzystać z wolności politycznej, wybierać reprezentację polityczną, wybierać na przykład w całości wolny Senat, to naprawdę było daleko, nie tylko poza wyobraźnią, ale poza aspiracjami. W pierwszych wyborach za niepodległością Polski, za zmianami politycznymi głosowało czterdzieści procent uprawnionych do głosowania. I można by zakładać, że był to wyraz rozczarowania, że za mało wolno, gdyby nie to, że potem pierwsze wolne wybory samorządowe w dziewięćdziesiątym roku, pierwsze całkowicie wolne, znowu większość Polaków nie głosowała, wybory do Sejmu w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, znowu grubo poniżej połowy uprawnionych do głosowania. Nawet świętej pamięci marszałek Małachowski w imieniu komunistycznej lewicy próbował kwestionować legitymizm pierwszego Sejmu wybranego w wolnych wyborach w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, dlatego że za mało głosujących. Tak naprawdę to, co się stało w osiemdziesiątym dziewiątym roku, było wydarzeniem, było wydarzeniem wyjątkowym, ale oczywiście było tylko, ani, ani nie był to, ani nie <clears throat> zagwarantowało nam pełnej niepodległości. Wojska sowieckie stały nadal w Polsce, ani odsunięcia komunistów od wpływów politycznych. Historia działa się dalej. Zastanawiałem się, do czego można porównać te wybory czerwcowe. Myślę, że dobrym takim punktem odniesienia to jest działalność Rady Regencyjnej w czasie pierwszego odzyskiwania niepodległości, czyli w czasie powstawania drugiej Rzeczypospolitej, a szczególnie na przykład siódmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku proklamacja niepodległości przez Radę Regencyjną. Pamiętajmy, wydarzenie też było najzupełniej wyjątkowe, dlatego że gdyby państwa centralne wygrały wojnę, a wtedy jeszcze wcale nie było pewne, kto tą wojnę wygra, to fakt proklamowania niepodległości, przejęcia krótko potem władzy zwierzchniej nad Wojskiem Polskim, byłby traktowany jako wydarzenie wyjątkowe. Ono było wyjątkowe na tle tego, co się działo wcześniej, natomiast zeszło w cień na tle wydarzeń, które nastąpiły potem. Bardzo podobnie jak w wypadku czwartego czerwca. Tak naprawdę, jeżeli chcemy myśleć o historii w kategoriach narodowych, w kategoriach ciągłości, to powinniśmy myśleć procesualnie o tym, jak wydarzenia tworzą wydarzenia, dlatego że wszystko tak naprawdę i nasze życie, i nasze działalności, poszczególne wydarzenia są zawsze łańcuch, są zawsze ogniwami w łańcuchu wysiłków. Nawet jeżeli przyjąć, że odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nie było efektem stuletnich dążeń, że przez kilkadziesiąt lat dążenia do odzyskania państwowości były tylko potwierdzeniem praw Polski, manifestacją praw Polski, podtrzymaniem świadomości, to z całą pewnością odzyskanie niepodległości po pierwszej wojnie światowej było efektem tego odrodzenia politycznego, które zaczęło się w Polsce na przełomie lat tysiąc osiemset osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Było następstwem ponad ćwierćwiekowego wysiłku. Myślenie z szacunkiem o minionych wydarzeniach jest potrzebne nie po to, żeby budować taki pluralizm niskich wymagań, żebyśmy nawzajem nie stawiali sobie zarzutów i niewiele od siebie wymagali, tylko wręcz przeciwnie. Warunkiem radykalizmu dążeń, tego romantyzmu celów, o którym mówił Piłsudski, tego myślenia długofalowego, tego przekonania, o którym mówił Dmowski, że hasło mierz siły na zamiary jest słuszne, ale jeżeli naprawdę organizuje się siły i włoży się cały wysiłek, żeby do długofalowego celu dążyć, ono jest ważne właśnie po to, żeby myśleć w kategoriach długofalowych, w kategoriach wielkich celów. Druga rzecz, druga niepodległość powstawała, jak mówiłem, przez no, prawie trzydzieści, przez prawie trzydzieści lat. To jest efekt tak długo wykreślonych dążeń. Jeżeli dzisiaj myślimy o budowaniu silnej Polski, o budowaniu silnej Polski opartej na fundamentach cywilizacji chrześcijańskiej, Polski, która jest zdolna oprzeć się złym tendencjom cywilizacyjnym w Europie, jednocześnie organizować, współorganizować solidarność państw środkowej Europy, broniąc naszego politycznego bezpieczeństwa, to jest wysiłek rozpisany na wiele lat, który legitymuje się dążeniem do celu, a nie chwilowymi manifestacjami tak zwanej chwilowej skuteczności. On wymaga wielu dążeń, konsekwencji, organizowania sił, ale potrzebuje też ludzi, którzy do tego celu będą przekonani. Taka kultura myślenia politycznego jest możliwa wtedy, kiedy odejdziemy od myślenia o wydarzeniach minionych, również o tej drodze do niepodległości, którą dzisiaj się możemy i cieszyć, i ze względu na jej braki martwić jednocześnie. <clears throat> Kiedy odejdziemy od tego myślenia partyjnego, że to jest efekt jednego Big Bangu jakiegoś, mitu założycielskiego, wydarzenia magicznego, które coś sprawia, jeżeli będziemy patrzeć na wydarzenia naprawdę w sposób procesualny, no można powiedzieć dążeniowy, jako na efekt długich, wytrwałych dążeń. Historia zawiera wiele paradoksów. Wtedy czwartego czerwca do Senatu Rzeczypospolitej w pierwszych całkowicie wolnych wyborach do konkretnej instytucji przedstawicielskiej zostali wybrani Lech i Jarosław Kaczyński. Oponentami tych wyborów, znaczy listy prezentowane jako zbyt mało reprezentatywnej dla całej opozycji, byli Tadeusz Mazowiecki i Aleksander Hall. Potem, jeżeli chodzi o tempo zmian, dążenia, okazało się, że ci sceptycy bardzo szybko zajęli stanowisko dość zachowawcze. <clears throat> Ci, którzy skorzystali z tej możliwości, poszli dużo dalej. Piotr Semka przypomniał niedawno, jak to sekretariat O K P próbował przeszkodzić w mojej desygnacji jako kandydata w Poznaniu. No, otrzymałem wtedy desygnację Solidarności Leszczyńskiej z południowej Wielkopolski. Wystartowałem w tych wyborach. To był moment historyczny, który warto pamiętać, ale warto przeciwdziałać tym dwóm mitologizującym degradacjom i tym, który ma go wyolbrzymiać, zapoznając wszystko to, co szczególnie na początku lat dziewięćdziesiątych, często walcząc przeciwko temu, ale yy, przegraliśmy i co przegraliśmy również i yy, te wielkie porażki yy, niepodległej Polski od de- dekomunizacji po katastrofę yy, demograficzną. Ale warto również widzieć to, nie umniejszając to, o czym yy, mówił Jan Paweł drugi. No i wtedy, kiedy w Sejmie w dziesięciolecie tych wyborów czerwcowych mówił o tym, ale nam się wydarzyło. No i wtedy, kiedy w Centesimus Annus, zaraz po osiemdziesiątym dziewiątym roku, już wtedy, kiedy wojska sowieckie wychodziły z Polski, mówił o tym, że to od Polski Od protestów społecznych w Polsce zaczęło się zwycięstwo narodów dążących do wolności nad komunizmem. Im więcej będziemy mieli szacunku dla własnej historii, tym więcej będziemy mieli szacunku dla siebie. Im więcej będziemy mieli szacunku dla siebie, tym bardziej będziemy dysponowani do tego, żeby walczyć o szacunek dla naszego kraju na forum międzynarodowym. A to jest konieczne, żeby budować taką pozycję Polski, która zagwarantuje już nie nam, ale naszym dzieciom i wnukom szacunek i bezpieczeństwo. Dziękuję wszystkim, którzy korzystają z tego kanału, a wszystkich Państwa, którzy trafiliście tutaj albo za pośrednictwem Twittera, Facebooka czy w inny sposób. Jeżeli interesujecie się Państwo przyszłymi audycjami, zachęcam do tego, żeby subskrybować ten program. To najlepszy sposób, żeby otrzymywać zawiadomienia o tym, o czym i kiedy tutaj rozmawiamy. A na zapas zawsze we wtorki, czwartki około godziny osiemnastej.